Witam wszystkie osoby spod znaku lwa w horoskopie na marzec. Jest to horoskop ogólny, w którym starałam się poruszyć wszystkie kwestie, również takie, które będą mówiły o tym, co z lutego przeszło na marzec i z czym jeszcze będziecie mieli do czynienia właśnie z przeszłości. Pamiętajcie, no, że horoskopy ogólne poruszają takie ogólne energie. Mam nadzieję, że będzie z wieloma z Was ten horoskop rezonował. Jeśli nie, no to i tak dziękuję za to, że wysłuchaliście mnie, że ktoś tutaj się zatrzymał. Także bez już takich zbędnych wstępów przechodzimy do czytania. Najpierw zobaczymy sobie, co przechodzi z lutego na marzec. No słuchajcie, mamy tutaj jakieś tajemnice, jakieś sekrety, które być może dopiero w marcu ujrzą światło dzienne, być może w marcu dopiero się okaże, co to tak naprawdę będzie. Może wy też szukaliście jakichś informacji i po prostu zastanawialiście się nad czymś. Coś było dla was niejasne w lutym i dopiero w marcu tak naprawdę to się ukazuje. Macie perspektywę, patrzycie na coś, co było niewiadome i myślę, że w rezultacie będzie to dla Was coś, co będzie pozytywnego. Być może informacje, być może jakieś rozwiązanie sytuacji. W każdym razie pokazuje się to na zasadzie takiej, że tajemnice, niejasne sprawy, coś ukrytego ujrzy światło dzienne i będzie to w rezultacie dla Was pozytywne. Także tak to tutaj podpowiedziała mi moja intuicja. Zobaczmy teraz, co może Was spotkać na gruncie zawodowym w marcu. Marzec, lwy pod kątem zawodowym. Znowu mamy tutaj jakieś kwestie tajemnic i jeszcze niewyjaśnionych spraw, które być może właśnie, tutaj w marcu one ujrzą światło dzienne, tak jak już wspomniałam. Możecie być rozliczani ze swojej pracy, oceniani, poddawani jakimś egzaminom. Może być też, ja nie wiem, jak to teraz funkcjonuje, jak jeszcze ja pracowałam w korporacji, to mieliśmy takie oceny roczne. One co prawda były na początku roku, natomiast tutaj rzeczywiście pokazało się coś takiego, że możecie zostać oceniani i właśnie w jakiś sposób wasza praca może być tutaj sprawdzana. Pokazało się również możliwość na to, żeby dostać jakieś dodatkowe pieniądze, ale to wszystko tak jakby może zależeć od wyniku właśnie tej oceny, czy też tego tutaj jakby procesu, którym będziecie poddawani. Również w kwestiach zawodowych trzeba będzie uważać na to, czy czasem nie macie jakiegoś złudnego wrażenia, czy nie jesteście w jakiś sposób, no tutaj, że tak powiem, czarowani. To może być dla osób, które na przykład zaczęły swoją nową pracę, które są gdzieś na początku, które jeszcze poznają jakby schematy działania miejsca, w którym są, bo karty pokazały, że coś może być Wam niepowiedziane, coś może być przed Wami jeszcze ukryte. Wy możecie również łudzić się i mieć jakieś takie niejasne informacje odnośnie miejsca pracy, w którym jesteście, albo odnośnie, nie wiem, jakiegoś działania, jakiegoś zadania, które zostało wam przydzielone. Warto będzie wtedy się zastanowić, czy nie popytać, nie dokładniej jakby nie poprosić również o pomoc, jeżeli czegoś nie rozumiecie. Tak to się tutaj pokazuje. Zobaczmy, co dla osób szukających pracy. To jest potencjalny pracodawca. Zobaczmy jeszcze. No, fajne karty, jeżeli chodzi o możliwość znalezienia pracy i przejścia na jakiś nowy etap. Więc tak, dla osób szukających pokazał się potencjalny pracodawca, bardzo konkretny, bardzo zorganizowany. Pokazała się możliwość otrzymania informacji o tym, że będziecie brali udział w rekrutacji lub nawet jeżeli braliście już udział w jakichś właśnie rozmowach, będzie to przejście na drugi etap gdzieś dalej, na przykład rozmowy na wyższym szczeblu, przejście właśnie w swoich kwestiach zawodowych, w sprawach szukania pracy gdzieś, gdzie zostajecie tak naprawdę, dostajecie możliwość pokazania się bardziej. Ja to tutaj dosłownie widzę na zasadzie, byłam na pierwszej rozmowie, dostałam informację o tym, że przechodzę na drugi etap. Lub jeżeli nie byliście na takich rozmowach na przykład w lutym, to w marcu pojawi się taka okazja. Także bardzo dobry miesiąc na to, żeby tutaj tą pracę znaleźć. Dobra, teraz zobaczymy sobie sprawy finansowe w marcu. Finansowe sprawy w marcu dla lwów.
Przede wszystkim są tutaj oczekiwania na jakieś zwroty może finansów, zwroty inwestycji z przeszłości. Ale uwaga, bo pojawiła się tutaj karta, która mówi, że możecie nie otrzymać na tyle, czy też nie otrzymać tego, co tak naprawdę, na co byście liczyli. Może to być... Czekajcie, jeszcze sobie ostatnią kartę położę. Może to być tak, że jakby wy będziecie musieli się trochę postarać, żeby właśnie coś uzyskać, bo mamy tutaj kartę siódemki denarów. To jest karta inwestycji, to jest karta czekania, to jest karta tak naprawdę wzrostu czegoś, w co sobie zainwestowaliśmy. Szóstka kielichów wskazuje na to, że mamy te tematy ciągnące się z przeszłości, czyli jakieś nasze wcześniejsze inwestycje finansowe, na których teraz czekamy, w jaki sposób one zaowocują. I siódemka mieczy, która mówi czasami o tym, że trzeba wykazać się sprytem, żeby osiągnąć tutaj sukces. A rzeczywiście jest pokazane, że w marcu te sprawy finansowe mogą się poukładać całkiem, całkiem dobrze. Będzie to właśnie zależało od tego waszego działania, więc być może, jeżeli do tej pory czailiście się, czekaliście, czy wejść w coś, czy na przykład, nie wiem, macie jakieś lokaty, chcielibyście zwrotu z tych lokat, może warto by było właśnie podziałać tutaj w marcu. Może warto by było, tak sobie pomyślałam, że zobaczyć, jakie są warunki, jakieś tam właśnie rzeczy, w które chcielibyście wchodzić, spróbować je właśnie jak najbardziej wykorzystać najlepiej wykorzystać dla siebie, bo bardzo dobre są karty, ale one są uzależnione od waszego działania. Czyli może nie czekać za długo z czymś, tylko po prostu zadziałać poprzez doczytanie, wykazanie się sprytem. Finanse bardzo dobrze. Zobaczmy na aspekt uczuciowy. Uczucia dla lwów. Kwestie uczuciowe dla lwów na marzec. W kwestiach uczuciowo niestety, ale przeciążająco. Może być tutaj smutek, może być tutaj żal. Może być tak, że związki, w których jesteście, bo to jest akurat, to są karty dla osób będących w związkach, będą dla was obciążające. Może nie będziecie chcieli podejmować jakichś rozmów. Może być tutaj trudno. Nie ukrywam, że to nie są za dobre karty, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe. Bardziej pokazały się tutaj karty tego, że Możecie nie chcieć słuchać. Może być również taka sytuacja, że to wy nie będziecie wysłuchani. Bardziej związki mogą opierać się na takich chwiejnych podstawach, także pytanie, ile będzie można unieść, tak? W każdym razie trzeba byłoby jakby spróbować wypośrodkować ciężkość związku na zasadzie takim, żebyście nie tylko wybrali odpowiedzialność za to, co się dzieje, ale także no, starać się tutaj przede wszystkim i rozmawiać, ale także uzgodnić z partnerem jakieś kompromisy, chociaż to będzie trudne, tak jak powiedziałam, bo tych kompromisów, no, kompromisy mogą być ciężkie tutaj do osiągnięcia, ale musicie się starać rozmawiać, tak jakby też nie pozwalać zrzucać na siebie wszystkiego, ani też nie pozwalać obciążać się winą, jeżeli okaże się, że coś tutaj w marcu jakby takiego niekorzystnego się w związku zadzieje, bo zawsze musimy pamiętać o tym, że wina leży w dwóch stronach, tak? Ale ciężko może być właśnie dojść do tego kompromisu i powiedzenia sobie, że tak, tutaj wina również jest po mojej stronie. Zobaczmy, co dla osób samotnych. Osoby samotne mogą trafić na relacje, jakieś takie podwaliny do relacji, ale mogą to być takie sytuacje, w których to wy trafiacie jeszcze na kogoś nieuwolnionego, na kogoś, kto niby chciałby, ale może ciągnąć się za nim jakaś historia rodzinna, a może być tutaj jakieś zobowiązanie na zasadzie no, posiadania dzieci, chociaż to moim zdaniem nie jest żaden problem, ale tutaj ja bardziej widzę nierozwiązane historie rodzinne, czyli osoby, na które traficie, mogą chcieć, a tak naprawdę jeszcze coś się za nimi ciągnie, z czegoś się nie uwolniły. No mam nadzieję, że nie będzie tak, że zapomną powiedzieć, że są jeszcze w jakichś relacjach. Także na to zwróćcie uwagę, żeby jakby przede wszystkim, jeżeli poznacie kogoś, bo jest taka możliwość jak najbardziej, to żeby jednak próbować wyciągnąć te informacje, czy ty na pewno jesteś tutaj wolny, wolna, i od razu stawiajmy na szczerość, czyli podkreślcie od razu, że chcielibyście usłyszeć, jak tak naprawdę wygląda sytuacja w relacji, czy też sytuacja właśnie uczuciowa tej osoby, którą spotkacie. Zobaczmy sobie jeszcze przesłanie.
Akweny wodne. Spędzaj czas w pobliżu wody, na przykład nad jeziorem, rzeką, oceanem, aby nabrać sił. To akurat ja bym mogła tak robić, bo ja mieszkam nad jeziorem. Ale dla Was, jeżeli będziecie czuli rzeczywiście tą ciężkość w relacji, jeżeli będzie tak, że po prostu będziecie czuć się przytłoczeni, może warto gdzieś wyskoczyć nad wodę, posłuchać szumu, wybrać się po prostu gdzieś z domu wyjść, może coś rzeczywiście przemilczeć, zastanowić się nad czymś, ale właśnie wychodząc z domu, jakby nie dawać się też sprowokować, tylko na spokojnie coś sobie przemyśleć w samotności. Także tyle dla mnie, Boże, tyle <laughs> dla Was z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie i pozdrawiam Was ciepło.